Witam w kolejnym odcinku poradnika nowoczesnego wędkarza Normark. Wojtek Kurzyński. Dziś przedstawię Państwu nowości Sufix na 2015 rok. Sufix jest wiodącym producentem linek i plecionek, należy do rodziny Rapali. W 2015 wprowadzi na nasz rynek dwie nowości. Będą to żyłka Sufix Super 21 i plecionka Sufix Performance Pro 8. Żyłka dedykowana jest dla spinningistów. Jej najważniejszą cechą jest niska rozciągliwość, która wynosi 21. 21 to jest stopień rozciągliwości żyłki. Przy innych spinningowych żyłkach wartość ta wynosi między 40 a 50%. Jest to najlepsza żyłka dostępna na rynku o tym parametrze. W naszej ofercie żyłka ta będzie dostępna w dwóch kolorach w odcinkach 150-metrowych. Drugą nowością w 2015 roku będzie plecionka Sufix Performance Pro 8. Do znanej już formuły Pro 8 producent dodał komponenty, dzięki czemu plecionka jest wyjątkowo gładka. Dzięki tej technologii otrzymaliśmy produkt, który ma wszystkie zalety żyłki, nie tracąc wytrzymałości plecionki. Nowa plecionka na polskim rynku będzie dostępna w odcinkach 135 metrów i w dwóch kolorach, jasno-różowy i zielony. Nie zapominajmy też o klasyce Sufixa, plecionce 832. Jest to najmocniejsza plecionka na polskim rynku. Plecionka Sufix 832 charakteryzuje się tym, że ma dwa włókna gore. Gore powoduje, że plecionka szybciej tonie. Jest to bardzo przydatne przy spinningowaniu, żeby nam plecionka nie pływała. 832 oferujemy w trzech odcinkach: 135 metrów, 250 i 1500.